Aby znaleźć szósty wyraz ciągu, najpierw potrzebujemy znaleźć odpowiednie wartości, czyli przede wszystkim różnicę ciągu arytmetycznego. W jaki sposób możemy znaleźć taką różnicę? Mianowicie mamy podane te wartości a dwa i a trzy, że drugi i trzeci wyraz ciągu, drugi jest odpowiednio cztery oraz trzeci to dziewięć. I z tej informacji możemy już tak naprawdę stworzyć równanie, na której podstawie stworzymy czy wyliczymy wartość r, czyli tej różnicy. Jak to w jaki sposób to robimy? Mianowicie jeśli a dwa do a dwa dodamy wartość r, to w tej sytuacji otrzymamy wartość a trzy. I podstawiamy w to miejsce, czyli będziemy mieć cztery dodać r, to jest wartość wynosząca nam dziewięć. No i w tej sytuacji przenosząc na drugą stronę, r będzie nam wynosiło po prostu pięć. I teraz jeśli chcemy wyliczyć szósty wyraz ciągu, to szósty wyraz ciągu to jest nic innego, tylko wartość a sześć, zapiszmy, to nam się równa. No i teraz możemy użyć na przykład trzeciego wyrazu ciągu, czyli to jest a trzy, dodać ile różnic, skoro mamy trzeci wyraz ciągu, to żeby dojść do szóstego, to musimy dodać trzy, ile dodać, żeby dało nam sześć, czyli po prostu trzy różnice. No i w tej sytuacji a sześć będzie nam wynosiło a trzy, to jest, wiemy, że to jest dziewięć, dodać trzy razy pięć, czyli to jest wartość piętnaście. No i na tej podstawie już wiemy, że a sześć będzie musiało nam wynosić dwadzieścia cztery i taką też odpowiedź znajdziemy w podpunkcie A.